Hej, hej, z tej strony onlytrueanfoman, witam Was na moim kanale. Z racji problemów technicznych i mojego gapiostwa dzisiaj będzie troszkę recenzja nietypowo, ponieważ nie będę pokazywał Wam, jak nalewam to piwo. To piwo, które <clears throat> recenzuję. Dzisiaj będzie piwko bardzo ciekawe. To jest piwo kooperacji Pinty i pracowni piwa Happy Crack. Na początek zachwyca szata graficzna etykietki, po prostu jest genialna. Nie wiem, ja bym w życiu na taką nie wpadł. Jest to piwo dość ciekawe i mnie zainteresowało ze względu na raz zawartość alkoholu, która jest dość spora, bo 8%. Druga rzecz to skład, w którym jest <clears throat> między innymi słód żytni. Poza tym młode pędy sosny, tak? Dobrze mówię? Sosny, jagody jałowca oraz podwędzane właśnie słody żytnie. Piwo się prezentuje. Już sekundka tutaj, no, kłopotów sobie narobiłem tym wszystkim moim gapiostwem. Piwko się prezentuje w ten sposób. Wydaje się być ciemne, czarne wręcz. Jak widzimy, prześwietlenie jest dość znikome. Piwo jest bardzo, bardzo słabo wysycone. <clears throat> Piany, jak się naleje delikatnie, praktycznie nie było, ale jeżeli jest, to się dość fajnie utrzymuje na szkle, ale sama opada szybko. Dobra, spróbujmy powąchać to piwko, zobaczyć, jak to pachnie. W zapachu dominują dwie nuty. Drożdże oraz ciemny czekoladowy zapach słodu palonego. W tle wyczuwalna jest żywiczność właśnie sosny i nutka jałowca. No ciekawe w zapachu, powiem wam szczerze. Chociaż spodziewałem się, że będzie bardziej, że tak powiem, sosnowe. Ale nie, na zapachu człowiek żyje. Piwo, jeszcze wspomnę, jest w temperaturze pokojowej. Gdzieś ma 18 stopni. Moim zdaniem to jest najlepsza temperatura do picia tego typu gatunków. Tak jak mówiłem, piwo jest bardzo, bardzo słabo wysycone. W smaku też dominuje smak drożdży oraz ciemno palonych słodów, czyli taki posmak czekoladowy.
Delikatnie czuć goryczkę chmielu, ale podejrzewam, że piwo to nie było chmielone w kadzi przed fermentacją. Warka nie była chmielona, tylko że zostało nachmielone przy filtrowaniu delikatnie, zwłaszcza że tutaj są chmiel Amarillo, czyli gatunek amerykański typowy do nachmielania właśnie takiego filtracyjnego. Co jeszcze ciekawe, piwo jest dość słodkie. Jest to gęste, gęste piwo. Konsystencja jego się wydaje być taka zwarta. Jest to dla mnie typowe piwo zimowe, takie, które się pije w chłodne wieczory. Zwłaszcza że zawartość alkoholu jest dość spora. Ta nutka jałowca i sosny jest tutaj mniej wyczuwalna w smaku, bardziej w aromacie. Trudno mi <clears throat> ocenić smak jako taki. Troszkę mi to przypomina, znaczy bardzo mi to przypomina moje pierwsze próby warzenia piwa. Kiedy zrobiłem Dunkela, to tak naprawdę w smaku praktycznie poza tymi nutkami leśnymi to jest mój Dunkel. Dlatego bardzo mi to się podoba. Spróbujmy to ocenić jakoś. No, a aromat, zapach pachnie tym, co pisze na butelce, na składzie, więc tutaj jest odwzorowanie, ale jest to fajnie wszystko zgrane, podoba mi się. Tutaj będzie 5. Wysycenie praktycznie znikome. Dla mnie bardzo duży plus, ponieważ mi często wysycenie gazem przeszkadza, psuje smak, szczypie w język, ja tego nie lubię. Dlatego tutaj będzie też 5, no i smak oczywiście 5. Raz, że smakuje jak moja pierwsza warka, dwa, że jest ciekawa i czuję taką w tle nutkę, jakby to powiedzieć wam, takiej czaju. Czaju, jak zaparzymy czarnej herbaty, mocnej, dużo takiej, jeszcze jakby była delikatnie podwędzana, to właśnie taką nutkę czuć w tle, już jak się kończy picie, przez chwilę mówimy i jest to fajne takie, bardzo mi się to podoba, absolutne 5. Piwko nie należy do <clears throat> najtańszych, bo płaciliśmy 9,50 za butelkę, ale myślę z mojej subiektywnej oceny, że warto. Jak ktoś się pokusi, będzie mu smakować, to będę się cieszył, jeżeli nie, no trudno, ryzykujecie sami, ja was nie namawiam, ale jak macie ochotę spróbować czegoś innego, czegoś interesującego, to piwko to jest właśnie to, czego warto poszukać, czarne etykietki. Na dzisiaj to tyle, pozdrawiam was, trzymajcie się, hej.